Wyobraź sobie, że otwierasz swoją skrzynkę pocztową, a tam czeka na ciebie list od U S U. List, który może zmienić wszystko. Twoje serce bije szybciej, bo coś w głębi duszy podpowiada ci, że to nie jest zwykła korespondencja. I słusznie, bo jeśli urodziłeś się przed tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym rokiem, ten list może dotyczyć twoich pieniędzy. Dokładnie trzy tysiące dziewięćset złotych, które możesz stracić, jeśli nie zareagujesz na czas. Czy to możliwe, że twoje ciężko zarobione oszczędności, twoja emerytura, na którą pracowałeś przez całe życie, jest zagrożona? Tak, to nie żart. To rzeczywistość, o której musisz wiedzieć już teraz. Zostań ze mną, bo opowiem ci, co się dzieje, dlaczego to takie ważne i jak możesz ochronić swoje pieniądze, zanim będzie za późno. Zacznijmy od początku. Może siedzisz teraz w swoim ulubionym fotelu, popijasz herbatę i myślisz: to mnie nie dotyczy, zawsze wysyłaj jakieś listy, nic nowego. Ale zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o swojej sąsiadce, pani Marii, która przez czterdzieści lat pracowała w fabryce, wychowała trójkę dzieci i zawsze wierzyła, że emerytura to jej święte prawo. Kilka tygodni temu dostała pismo od S U, które sprawiło, że zbladła. Okazało się, że przez drobny szczegół, o którym nikt jej nie powiedział, mogła stracić niemal cztery tysiące złotych rocznie. To nie jest bajka. To prawdziwa historia, jakich wiele wśród emerytów w całej Polsce. A teraz pytanie do ciebie. Czy sprawdziłeś swoją pocztę? Czy na pewno wiesz, co Z U S ma ci do powiedzenia? Jeśli nie, to ten film może być dla ciebie jak dzwonek alarmowy. Dlaczego mówię o tym z taką powagą? Bo temat emerytur to nie tylko liczby na koncie. To twoje życie, twoja przyszłość, twoje bezpieczeństwo. Wyobraź sobie, że te trzy tysiące dziewięćset złotych to pieniądze, które mogłyby pokryć twoje rachunki za prąd przez cały rok. Albo wakacje z wnukami nad morzem, o których zawsze marzyłeś. Może to nowe okulary, leki albo po prostu spokojny sen, bo wiesz, że masz na życie. A teraz pomyśl, że te pieniądze mogą ci zostać zabrane tylko dlatego, że nie wiedziałeś o jednej ważnej rzeczy. Czujesz, jak serce bije trochę szybciej? Ja też, bo to niesprawiedliwe. Ale spokojnie, zaraz wyjaśnię, o co chodzi i jak możesz się przed tym uchronić. Z E, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych, to instytucja, która zarządza twoimi emerytalnymi pieniędzmi. Ale czy zawsze działa w twoim interesie? W ostatnich tygodniach pojawiły się informacje, że emeryci urodzeni przed tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym rokiem mogą stracić część swoich świadczeń dokładnie do trzech tysięcy dziewięciuset złotych rocznie. Dlaczego?
B O S wprowadził nowe zasady weryfikacji świadczeń, które mogą wpłynąć na wysokość twojej emerytury. To nie jest plotka, to potwierdzone informacje, które krążą wśród ekspertów i samych emerytów. Jeśli masz w domu jakiekolwiek pismo od U S u, nie odkładaj go na bok. Może ono zawierać klucz do twoich pieniędzy. Ale co to dokładnie oznacza dla ciebie? Czy to oznacza, że Z U S chce zabrać ci to, co ci się należy? Nie do końca, ale jest haczyk, o którym musisz wiedzieć. Weźmy przykład pana Jana, emeryta z Krakowa. Pan Jan przez całe życie pracował jako nauczyciel. Kiedy przeszedł na emeryturę, cieszył się, że w końcu będzie mógł odpocząć. Ale pewnego dnia dostał list od Z U S U, który mówił o konieczności ponownego przeliczenia jego emerytury. Okazało się, że przez błąd w dokumentach sprzed lat jego świadczenie mogło zostać obniżone. Pan Jan był w szoku. Jak to możliwe? Pytał. Przecież wszystko zgłaszałem. Wszystko było w porządku, ale nie zawsze sprawdza szczegóły sprzed dekad. I teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku takie przypadki wychodzą na jaw. Pan Jan musiał działać szybko, żeby nie stracić pieniędzy i ty też możesz być w podobnej sytuacji. Czy jesteś pewien, że twoje dokumenty są w porządku? A może gdzieś w twojej teczce leży pismo, które czeka na twoją reakcję? Teraz pewnie myślisz, dobrze, ale co ja mogę zrobić? Jestem emerytem, nie prawnikiem. I to jest właśnie to, co chcę ci powiedzieć. I nie musisz być ekspertem, żeby ochronić swoje pieniądze. Kluczowe jest, żebyś sprawdził swoją pocztę i upewnił się, czy Z U S nie wysłał ci żadnego pisma dotyczącego weryfikacji emerytury. Jeśli urodziłeś się przed tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym rokiem, to ty jesteś w grupie ryzyka. ZUS może wymagać od ciebie dodatkowych dokumentów, na przykład potwierdzenia twojego stażu pracy albo innych składek, które wpłacałeś lata temu. Brzmi skomplikowanie? Może trochę, ale to nie jest niemożliwe. Pomyśl o tym, jak o sprzątaniu w domu. Trzeba przejrzeć stare papiery, znaleźć to, co ważne i działać. A jeśli nie masz pewności, co robić, możesz skonsultować się z ekspertem z D S U lub prawnikiem. Ale najpierw sprawdź swoją pocztę. I tu dochodzimy do ważnego momentu. Jeśli ten film otworzył ci oczy, jeśli czujesz, że to dotyczy ciebie lub kogoś z twojej rodziny, to proszę kliknij subskrybuj i zostaw kciuk w górę. Dzięki temu będę mógł robić więcej takich filmów, które pomagają ludziom jak ty chronić swoje prawa i pieniądze. A jeśli znasz kogoś, kto też powinien to usłyszeć, prześlij film swojej cioci, wujkowi i sąsiadowi. Może to uratować ich emeryturę.
Wróćmy do tematu. Dlaczego ZUS robi takie rzeczy? Czy to kolejny sposób, żeby zaoszczędzić na emerytach? Nie chcę siać paniki, ale prawda jest taka, że system emerytalny w Polsce jest pod ogromną presją. Ludzie żyją coraz dłużej, a pieniędzy w budżecie nie przybywa. Dlatego szuka sposobów, żeby uporządkować swoje finanse. I niestety czasem robi to kosztem takich ludzi jak ty, ludzi, którzy uczciwie pracowali przez całe życie. To budzi złość, prawda? Bo dlaczego ty masz płacić za błędy systemu? Dlaczego to ty masz biegać po urzędach, żeby udowodnić, że twoje pieniądze ci się należą? To niesprawiedliwe, ale taka jest rzeczywistość. Dlatego tak ważne jest, żebyś działał teraz, zanim będzie za późno. Co więc powinieneś zrobić krok po kroku? Po pierwsze, sprawdź swoją skrzynkę pocztową, zarówno ty w domu, jak i elektroniczną, jeśli masz profil na platformie Z U S U. Szukaj jakiegokolwiek pisma, które mówi o weryfikacji emerytury lub konieczności dostarczenia dokumentów. Po drugie, jeśli coś znajdziesz, nie panikuj. Skontaktuj się z D S M. Możesz to zrobić telefonicznie przez internet albo osobiście w oddziale. Po trzecie, jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, poproś o pomoc. Może to być ktoś z rodziny, kto zna się na papierach, albo prawnik specjalizujący się w emeryturach. I najważniejsze, nie odkładaj tego na później. tysiąc dziewięćset złotych to nie jest drobna kwota. To pieniądze, które mogą sprawić, że twoje życie będzie łatwiejsze. Na koniec chcę ci powiedzieć coś, co daje nadzieję. Wiem, że takie wiadomości jak ta mogą budzić niepokój, ale pamiętaj, masz prawo do swojej emerytury. Masz prawo walczyć o swoje pieniądze i nie jesteś w tym sam. W całej Polsce tysiące emerytów przechodzi przez to samo, co ty. I wielu z nich już wygrało swoje batalie z U S M. Pan Jan, o którym opowiadałem, ostatecznie odzyskał swoje pieniądze. Pani Maria też. A ty? Ty też możesz to zrobić. Wystarczy, że zrobisz ten pierwszy krok, a sprawdzisz swoją pocztę i zareagujesz. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca. Jeśli ten film pomógł ci zrozumieć, co się dzieje, zostaw komentarz poniżej. Napisz, czy dostałeś już jakieś pismo z albo podziel się swoją historią. Może twoja opowieść pomoże komuś innemu. I nie zapomnij kliknąć subskrybuj, żeby być na bieżąco z takimi ważnymi informacjami. Twoja emerytura jest warta tego, żeby o nią walczyć. Sprawdź swoją pocztę już teraz i działaj. Yeah.